A, E, E, I, E, Y. Siemano. Witam was w kolejnym filmie. Co to za mapa, ty? Co jest? Jakaś wielkanocna. 5 sierpnia. A dobra, to jutro Wielkanoc. Jesteśmy sobie na texturepacku NicoFruit 16x. No wiecie o co chodzi. I jest to w sumie taki jeden z najpopularniejszych, jeden z najlepszych texturepacków do Bedwars używanych w 2021. Nie wiem, no powiem coś od siebie o tym texturepacku. Jak go widzę te 3 lata później. Wow! Dobra, gościu ogarnia klepę chyba. Mogę się dzisiaj strasznie wysłowić. <laughs> Nie wiem czemu. Zapomniałem powiedzieć. <laughs> Nie zdążyłem w sumie. Kurde, co jest ty? Oni znerfili te TNT jumpy czy jak? Powiem wam coś od siebie właśnie. Taką ciekawostkę też mogę dać i... Dobra, Sigma Moment. Sigma Moment, to będzie win. Ja mam murek. O, siema. Git. <laughs> GG. Szczerze myślałem, że na tym texturepacku jest inna wełna. Taka jak ma Fomi w swoim texturepacku. Dobra, ogólnie... Co jest? Wow! Ty! Ale mnie zaskoczył! Craftplay też, nie wiem, jakąś aktualizację chyba miał, bo strasznie, strasznie dziwne hity. Się tu no... Ja nie wiem, ja już może, nie wiem, kończę tę grę, bo kończę grać w tę grę. Co ty robisz, ty? Nie macie. Ale strasznie dziwna klepa. Bo to ja jestem jakiś słaby. Też tak może być. Dobra, ty, mordo. Wow, wow. Ale strasznie, tak jakby te PvP nie było zmienione totalnie. Tak jakoś dziwnie, ty, te hity wchodzą aż za lekko. What are you doing? What are you doing? Dobra, zrobię tak jak gracze Coxcraft. <laughs> Gracz Coxcraft, nie? Tak mniej więcej wyglądają gracze Coxcraft. Dobra, to przechodząc do pierwszej ciekawostki. Pierwszej, w sumie ostatniej, <laughs> nie mam więcej. <laughs> To Fomi właśnie na tym texturepacku bazował tam texturepack Fomiego, nie pamiętam już na ile subów, ale chyba na 20K, tak mi się wydaje. I na podstawie tego teksturpaka również powstawał mój teksturpak, tamten taki pierwszy, pierwszy przed właśnie 3 lat. Także taka ciekawostka. O, co? Ile emeraldów ty? Uuu, Sigma. Jest naprawdę fajny. Te teksturki, na przykład, nie wiem, tych refów są imo git, przyjemne. Co jeszcze? Te miecze. O, te miecze też takie krótkie. <laughs> Fajne. Bardzo mi się podobają. Wow, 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 Devil Knight, elo. Wow. Nie macie. <laughs> O nie, mnie nie ma. Kurde, miał lepszą pozycję. Możecie ogólnie napisać, na jaki serwer Bedwars się przerzucić? Bo szczerze nie wiem, gdzie będę teraz grać, jak na Mineplayu będą 1.20 Bedwarsy. Zacznę... Oj Boże. <laughs> Haha, wyszedł z gry, dobra.
Ło, właściciel, ło, co jest ty?
Akson napraw lagi. <laughs> Zapraszam, jak ktoś chce na kanał Skrzypek na YouTube filmie z Bedwars. Jak chcecie, to możecie wbić w sumie. Nie ma problemu. Uhuhu, mały Polaczek tam lata.
NANI?
Możecie też na Discorda wbijać, w opisie macie linka. Właśnie napiszcie w komentarzu, jak z tym serwerem, gdzie się przenosimy, albo z jakiego też nagrać, zobaczyć w ogóle. Elo. <laughs> Kurde, on ma lepsze itemy, ty. Ja nie mam nic. Co jest? Zniszczone łóżko, ty! Co się dzieje? Takich to niezbyt Dobra. Okej. I tak ogólnie chciałbym powiedzieć, że chciałbym zmienić format filmów. Znaczy, wiem, że już mniej więcej tak jest, ale jeden film po prostu w tygodniu. Czasem dwa, jak się akurat tak zgra, że też chcę mieć jakiś czas na streamki, na naukę, żeby się trochę przygotować na tą szkołę, żeby nie mieć tyle do roboty we wrześniu i październiku. Kurde! Nie ma! Nie ma! <laughs> Nie ma! <laughs> O nie! O nie, o nie, o nie! Dobra. O, jestem dobry w tę grę. Przyznam, że to było spocenie akurat. Ty, nie widzę gościa. Dobra, rzucam tam, rzucam na ślepo. Nie, on nie ma łóżka! Nie wiem, na ile to, co chcę zrobić, jest bezpieczne. Oj. O Boże, on ma jak z... Ale mi strefę założył, kurde, GG. Więc siemano, widzimy się w następnych filmach. Mam nadzieję, że już z Mineplaya, z nowych Bedwarsów, bo zawsze to kontencik dla mnie. Siemano i elo, yo.